To jest takie najbardziej szerokie ujęcie tego, jak się oblicza matematycznie przestrzenie do zagospodarowania. To jest tylko po to, żeby Państwu zobrazować, jak tak naprawdę dzieje się to w przypadku plastyki i w przypadku kompozycji. Jeżeli robimy sobie grafikę reklamową, jeśli robimy projekt na stronę, jeżeli robimy jakąkolwiek ikonę albo jakiekolwiek zdjęcie, nawet niech to będzie zdjęcie profilowe, to instynktownie Państwo prawdopodobnie ustawiacie większość obiektów pośrodku. Możliwe podziały według siatek. Zasada trójki, zwykła siatka, podział diagonalny, czyli tak zwane złote przekątne, podział trójkątny, złote proporcje, czyli to, co widzieliście Państwo na górze, i tak zwana złota spirala. To się również nazywa spiralą Fibonacciego. Zaczniemy sobie od tej spirali, dlatego że ona jest najbardziej namacalnym dowodem na to, że te podziały u Państwa będą pracować. Tak jak Państwo widzicie, klatki schodowe tego typu, czy też muszle, czy jakiekolwiek inne elementy naturalne są właśnie zbudowane na takiej spirali. Myśmy sobie wzięli tą spiralę z naturalnych elementów i przetworzyliśmy ją sobie do użytku wewnątrz. Główna zasada. Różnica między trójpodziałem klasycznym, czyli trzy na trzy, a złotym podziałem. To jest ta subtelna różnica, która bardzo często będzie Państwu ratowała Waszą grafikę. Głównie przy kadrowaniu. Na to trzeba uważać, dlatego że jeżeli kadrujecie Państwo gotową, ustawioną grafikę, to w pewnym momencie ten złoty podział, czyli ten bardziej ku środkowi, może Wam się przełożyć w bardzo prosty sposób za pomocą obcięcia krawędzi narzędziem kadrowania w ten podział, trójpodział, ten zwykły. I ludzka uwaga kieruje się automatycznie w pewne konkretne miejsca. Co nazywają się tak zwanymi złotymi punktami, czyli mocnymi punktami grafiki. Bardzo silnie korzystają z tego fotografowie. To są te czerwone punkty, czyli miejsca przecięcia podziału Państwa grafiki. I to dotyczy absolutnie każdej grafiki, z którą Państwo pracujecie. To nie tylko fotografia, ale również, e, również branża reklamowa. Żeby ten wzór atrakcyjnie wyglądał, to również muszą być, tak jak na przykład w czwórce, pewne interakcje między wzorami. Jeżeli będziemy sobie robić jeden duży wzór, to przydałoby się trafić na przykład w całą tą spiralę, czyli rozwijać jakiś wzór właśnie aż do finału. Klasyczny podział, którego się używa, to jest tych sześć punktów. To, co widzieliście Państwo w tych szarych elementach, to się raczej stosuje do projektów internetowych, do projektów multimedialnych niż do projektów statycznych, graficznych.
Jeżeli pracujemy na statycznych, to pracujemy właśnie na tych. trzy na trzy, ten pierwszy trójpodział, taki najprostszy. To jest podział dosyć uniwersalny. Jeśli macie Państwo dużo elementów, to warto je sobie albo pogrupować, albo poustawiać pojedynczo, jeśli to jest czwórka elementów lub jakieś małe zbiory. Zachowujecie przestrzeń ochronną naokoło waszego, waszego wzoru po to, żeby inne rzeczy, które przychodzą z zewnątrz, nie przeszkadzały. My jesteśmy jednak przyzwyczajeni do tego, że mamy jakiś sposób obramowania. My jesteśmy przyzwyczajeni do grafiki, która jest jeszcze z dawnych, dawnych czasów, czyli wszelkie ramy od obrazów, a białe ramki na zdjęciach starych. To wszystko nam ogranicza i zamyka kompozycję. Jeżeli nie chcecie się Państwo bawić w wyliczenia matematyczne, to zostawić sobie rozsądnie, estetycznie obramowanie trochę wolnego miejsca naokoło. To może być tło jednolite, jakieś krajobrazy, to mogą być tła marmurkowe, oby zostało coś, co Wam zamknie w postaci ramy właśnie Waszą grafikę. Przykład drugi, podział centralny, czyli wszelkiego rodzaju grafika pod tytułem zdjęcia produktowe, fotografia studyjna, portrety, fotografia biznesowa. Wszystko to jest dostosowane właśnie do podziału centralnego, czyli kierujemy wzrok od razu na to, co się dzieje w środku, czyli na środek sceny, środek tego, z czym mamy do czynienia, bo de facto wasza grafika to jest jakaś scena, tam się coś dzieje, wy coś prezentujecie. Grafika trzy, czyli podział po przekątnej. To jest dobre w momencie, kiedy robicie Państwo zdjęcia plenerowe. Góry to jest genialny przykład na to, jak pracuje trójka z czwórką. Czyli jeżeli macie Państwo pejzaże albo macie Państwo na przykład dużo produktów układały. O ile te skosy w trójce zachowują, to pracujecie Państwo właśnie na trójce. Ale jeśli macie pewne relacje między obiektami, czyli macie bluzę i koszulkę, to już powinno być na zasadzie góra, bluza, dół, koszulka, tak? Układamy sobie tak, jak to zakłada się na człowieka pewne relacje. Jeśli coś jest produktem głównym, powinno być raczej na górze, a na dole dodajemy wszelkiego rodzaju akcesoria. Również informacje tekstowe. Te główne powinny być na górze. Zaczynamy od najważniejszej rzeczy. Piątka, czyli złoty podział. To jest podział bardziej scentralizowany, czyli ten, który bardziej skupia uwagę, uwagę odbiorcy, uwagę użytkownika. Przy takim podziale, gdzie mamy bardziej ściągnięte nasze produkty na przykład albo nasze informacje, mamy więcej miejsca naokoło, żeby podokładać na przykład informacje tekstowe, tudzież oddzielić naszą grafikę na przykład na stronie od całej reszty tekstu. No i to ostatnia rzecz, czyli złota spirala, czyli praca na spirali Fibonacciego. Tą spiralę można sobie w dowolne strony obracać, tak samo jak wszystkie inne podziały, natomiast ta spirala jest najbardziej elastyczna. Ona nam mówi o pewnym toku działania, czyli główną rzecz ustawiamy sobie w środku, czyli gdybyśmy się koncentrowali na pokazaniu jakiegoś wzoru, to staramy się go ustawić tak, żeby jego główna część była właśnie tutaj. Możecie Państwo w łatwy sposób zobaczyć, jak wyglądają obroty tychże właśnie ustawień. Tak jak widzicie, każde z tych ustawień będzie pracowało zarówno w pionie, jak i w poziomie, tak? Czyli możemy sobie dowolnie obracać tymi elementami. Nie należy e, ustawiać ich po skosie, czyli nie należy ustawiać ich na przykład na dwadzieścia procent, ale e, raczej dostosowujemy naszą kompozycję prędzej do takiego właśnie sztywnego podziału.